Drodzy ukochani archidiecezjanie, pieczęć śmierci na kamieniu grobowym zostaje zerwana. To słowa Jana Pawła drugiego z niedzieli Zmartwychwstania dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Mówiąc o tej pieczęci, miał Ojciec Święty na uwadze to, co przekazuje nam w swej Ewangelii święty Mateusz. Otóż po śmierci Pana Jezusa arcykapłani i faryzeusze za zgodą Piłata zabezpieczyli grób Chrystusa, opieczętowując kamień i stawiając straż. A tymczasem pierwszego dnia tygodnia anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. O nowej pieczęci związanej z tym wydarzeniem mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, kiedy dwudziestego szóstego marca dwutysięcznego roku odprawiał mszę świętą w grobie Chrystusa w Jerozolimie. Grobie, który jednocześnie jest miejscem Jego zmartwychwstania. I mówił tak: Zmartwychwstanie Jezusa jest ostatecznym przypieczętowaniem wszystkich Bożych obietnic, miejscem narodzin nowej, zmartwychwstałej ludzkości, rękojmią historii naznaczonej przez mesjańskie dary pokoju i duchowej radości. I jeszcze jest trzecia pieczęć, o której mówił Ojciec Święty. Na sercach śmiertelnych ludzi odcisnę, odciśnięta zostaje pieczęć życia. Pieczęć, którą otrzymuje każda i każdy z nas w chwili otrzymania sakramentu Chrztu Świętego. I Ojciec Święty właśnie z miejsca, gdzie Chrystus został pochowany, a później zmartwychwstał, skierował do wszystkich ochrzczonych jakże przejmujące orędzie. Z tego miejsca, gdzie zmartwychwstanie zostało ogłoszone najpierw niewiastom, a później apostołom, wzywam usilnie wszystkich członków Kościoła, aby na nowo przyrzekli posłuszeństwo Bożemu nakazowi niesienia Ewangelii aż po krańce świata. Dzisiaj pragnę powtórzyć te słowa, gdy sprawujemy eucharystyczną ofiarę w tym najświętszym miejscu na ziemi. Wraz z całą odkupioną ludzkością powtarzam słowa, którymi rybak Piotr przemówił do Chrystusa, Syna Boga żywego. Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Christos anesti. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Drodzy siostry i bracia, Dzisiaj, w niedzielę Zmartwychwstania, na nowo przeżywamy tę prawdę, którą usłyszały najpierw niewiasty, a potem apostołowie. Po raz kolejny zatem uświadamiamy sobie w naszym życiu, jaką pieczęcią zostaliśmy opieczętowani. Pieczęcią życia. I życzmy sobie, i to jest także moje życzenie do was, abyście tę pieczęć zawsze z dumą i radością nieśli w swoich sercach. A wraz z tą pieczęcią świadomość tego, że na mocy Chrztu Świętego jesteśmy zobowiązani by wszędzie, niekiedy nawet w porę i nie, i nie w porę, głosić prawdę o Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Życzę Wam w tym niełatwym czasie, który przeżywamy, owej radości i pokoju tych darów, które przynosi nam zmartwychwstały Chrystus. I tymi darami dzielmy się ze wszystkimi. Pamiętajmy także w tym dniu szczególnie o tych, którzy są na pierwszej linii walki z koronawirusem. Pamiętajmy o całej służbie zdrowia, służbach mundurowych, o rządzących, o wolontariuszach. Módlmy się serdecznie za nich i życzmy im także wytrwałości i siły. Sobie nawzajem życzmy także dobrego zdrowia. Pamiętajmy wszakże w tych świętych dniach Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Niech to będzie treścią naszych dni, dni prawdziwie świątecznych. Szczęść Boże.